Cześć dziewczyny! Dzisiaj przychodzę do Was z filmikiem poświęconym ulubieńcom ostatnich miesięcy. Dawno mnie nie było, dlatego będę musiała nadrobić trochę zaległości. Także bez zbędnego gadania pokażę Wam kosmetyki, które lubiłam przez ostatnie kilka miesięcy. Pojawią się też cienie, które wygrałam jakiś czas temu na stronie Glam Express. Natomiast oczywiście te kosmetyki, które cały czas używałam od początku tego roku do teraz, one są moimi ulubieńcami, między innymi cienie Armaniego. Ja po prostu ich nie pokazuję, tylko Wam chcę pokazać to, co ostatnio rzeczywiście bardzo mocno używałam. I na pewno był to puder Giorgio Armaniego Micro-fil Loose Powder w numerku 02. On ma taki kolorek. Był to też róż Armaniego prasowany w numerku 302 Incognito. Jest to odcień taki morelowy. On teraz świetnie wygląda właśnie przy mojej opalonej skórze. Mam go też na policzkach dzisiaj. Przed moimi wakacjami bardzo polubiłam się z pudrem Warm Peach. Właściwie jest to podkład mineralny Lily Lolo. Ja cały czas lubię ten produkt, natomiast teraz jestem troszkę za bardzo opalona i ten podkład się na mojej skórze odznacza. Natomiast cały czas lubiłam używać latem i teraz niestety muszę poczekać, aż zblednę, żeby do niego wrócić, ale cały czas lubię i po prostu pokazuję Wam, że go używałam. Korektor, a właściwie kamuflaż Catrice z numerku 030, którego już chyba nie ma, jest to odcień Rosy Beige. Bardzo lubię go używać razem w połączeniu z korektorem rozświetlającym firmy Eveline Art Scenic w numerku 06. Jak widzicie, on teraz jest dosyć ciemny, ale teraz idealnie współgra z moim obecnym kolorem skóry. Kolejny kosmetyk jest to Joko Bronzer w numerku J262. Jest to niestety limitowanka Marrakech Dream. Dosyć ciemny odcień, jak widzicie zużycie duże, z chęcią po niego sięgam. Świetnie teraz właśnie wygląda na mojej skórze, bo jest ciemny. Ja jestem opalona, więc wszystko ze sobą bardzo dobrze współgra. Kolejne dwa produkty są to produkty do ust. Jest to kredka, a właściwie taki balsam, szminka w kredce Astora w numerku 002 Loved Up i Fluid Stick marki Dior w numerku 389 Kiss Me. Bardzo ten kolor lubię, teraz właśnie przy opalonej skórze świetnie wygląda, podkreśla taki naturalne piękno, wygląda świetnie przy mocnym oku, przy delikatnym, także te dwa produkty non-stop praktycznie używam przed wakacjami i tym bardziej używam teraz.
Pragnę Wam również powiedzieć o takiej świetnej kredce firmy Essence. Jest to kredka o nazwie Lip Liner, jest to numerek 13 Transparent, czyli jest to kredka transparentna. Ona, jak widzicie, nie ma żadnego koloru, jest to po prostu taki wosk, który bardzo dobrze trzyma szminki, też jakieś takie farbki do ust w ryzach. Sprawia, że kolor się nie wylewa poza kontur ust i też sam produkt lepiej się trzyma na naszych ustach. Także no, produkt jest świetny za niskie pieniądze i serdecznie Wam polecam, bo jest wart przetestowania. Dwie kredki do oczu. Jedna jest to już pokazywana przeze mnie kredka do brwi firmy Mariza w odcieniu naturalny brąz i czarna wodoodporna kredka firmy Gosh. Jest to po prostu zwykła czerń, tak jak widzicie, bardzo głęboka, bardzo trwała. Rzeczywiście ciężko ją się zmywa, potrzebuje płynu dwufazowego albo po prostu mocnego takiego micela do zmycia. I wspomniane przeze mnie cienie, które wygrałam, jest to paletka Full Exposure Travel firmy Smashbox, która w sobie ma takie neutralne cienie. Ja też tych cieni dzisiaj używałam do wykonania tego makijażu. Kreskę niebieską zrobiłam cieniem Armaniego Eyes to Kill w numerku 01 Blast of Blue. Natomiast tutaj te cienie, których użyłam dzisiaj, to były tematowe, czyli samej góry. Ta trójeczka. Bardzo fajne cienie, bardzo polubiłam. Świetnie teraz wyglądają przy opalonej skórze. Z chęcią po nie sięgam i myślę, że niedługo pojawi się recenzja. Niestety, jak widzicie, tutaj paletka mi upadła i jeden cień się ukruszył. Bardzo fajna, poręczna. Ja tej dużej takiej full exposure nie mam, natomiast myślę, czy jej w przyszłości nie kupić. I dwie rzeczy z pielęgnacji, po które praktycznie sięgałam przed wakacjami non-stop i teraz tym bardziej sięgam, bo ratują moją skórę. Są proste w użyciu, świetnie się sprawdzają, nic się takiego niedobrego też z moją twarzą nie dzieje, żebym potrzebowała jakiejś specjalnej pielęgnacji, więc sięgam non-stop praktycznie po wodę termalną, Uriage, którą uwielbiam, i po 100% naturalny olejek awokado, który miałam też na wakacjach. Świetnie właśnie poradził sobie z skórą opaloną, przesuszoną i teraz tym bardziej sobie świetnie radzi przy skórze opalonej. Spodziewajcie się w najbliższym czasie kolejnych filmików, więcej filmików, dlatego że wracam i obiecuję Wam, że filmy na moim kanale będą się pojawiać regularnie. Także wszystko przed Wami. Dzięki wielkie za oglądanie, za subskrypcję i do zobaczenia w kolejnym filmiku, który ukaże się niebawem. Dzięki wielkie jeszcze raz i do zobaczenia. Mua! Buziaki, pa pa!